Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, nieszczęsny, na Vinted, zarąbiste, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczyny, film z worami dzisiaj, bo tak mi się zachciało nagrać ten film. Było mi, słuchajcie, dzisiaj akurat po drodze z tym filmem, więc ze stylizacjami później, bo mam sporo w tym tygodniu załatwiania. No, jak zwykle, jak chcę się poprzebierać, to zawsze jest coś do załatwienia. Fajną mam na sobie bluzkę, koszulę vintage, ale wiecie co, tę stylizację Wam pokażę w kolejnych filmach, bo zestawię ją z takimi butami, tak mi się wydaje, z tymi skórzanymi. Może to fajnie wyglądać i chcę Wam to w całości i w pełni okazałości pokazać. Boże, dziewczyny, czekajcie, bo tu zaraz Meksyk się zrobi. Dobra, podnoszę jedną z toreb, żeby była miniatura. Miniaturka się zrobi. Dwie torby pięknych rzeczy. Bym powiedziała, że dzisiaj przewaga to będą właśnie rzeczy vintage. Więc jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć, co kupiłam, to zapraszam do oglądania. No bo tak, jedni wolą te filmy z worami, drudzy wolą ze stylizacjami, koniec końców wszystko i tak na sobie pokazuję i tak dalej. A ja lubię te z worami i dzisiaj właśnie wory. Pierwsza rzecz to jest koszula, która bardzo mi się spodobała, ta cała Jessica Jessie, rozmiar 40, koszula vintage, ale zobaczcie, ma się świetnie, naprawdę jest rewelacyjna. Z tyłu tak wygląda, więc jest ona cała taka we wzory. Kolorystyka, bardzo lubię te kolory, Boże, to połączenie biel i czerń, po prostu biel i czerń i tyle. Także kolejna koszula do kolekcji, no mnóstwo koszul ostatnio kupiłam. <laughs> Boże, patrzę w tamtą stronę i tam widzę to stertę prania, ludzie, no normalnie mnóstwo tego prania. No i co z tego? Wypierze się, słuchajcie, znaczy nie ja wypiorę, tylko pralka. Jezus, jakiś kukłak mi w oko wleciał przez to wszystko. Dobra, jakoś widzę. Teraz mamy sweter, dziewczęta moje kochane, i mamy tutaj 48% wełny i 5% moheru i reszta to jest 25% nylonu i 22% akrylu, czyli przewaga jest składu szlachetnego. Sweter bardzo fajny, do wypielęgnowania.
Także zanim Wam go pokażę, no to wiadomo, że muszę go ogarnąć. To jest taki kardigan z dawnych lat. Tu są jakieś kwiaty, jaśnie panie, a tutaj jest ogólnie taka krata, kolorystyka fajna. To jest taki granat, śliwka, coś takiego, więc no w taką śliwkę wpada. Zamiast, ja powiem Wam tak, zamiast dziewczyny płaszcza, kurtki, więc fajna opcja zamienna, fajna taka alternatywa dla tego typu odzieży wierzchniej i taki sweter na przedwiośnie. Z której ja paczki brałam? Z torby już nie wiem. Dobra, z tej zaczniemy brać. <clears throat> Tutaj mamy żakiet, ale to, znaczy marynarkę, ale to nie dla mnie, to dla przyjaciela. Odkładam. Tak. Teraz dalej. Coś pięknego, vintage taka rzecz. I dziewczyny, jak mi w sklepie pomagały to spakować wszystko, to mówię, wow, musimy ostrożnie to zapakować, żeby się nie rozerwało to w żaden sposób. No już widzę, jeden cekin leży, więc to jest tak, dziewczyny, że jak się zahaczy, no to to leci. Miałam już kolekcję takich bluzek. Tamte były z takim rozcięciem z tyłu, jak surdut jakiś stary. Natomiast ta jest w ten sposób taka na bogato. Złota, no po prostu świetna jest ta bluzka. Można sobie fajną stylizację z tym jakąś taką zaplanować. Teraz tak, spódnica. I to jest len, na 100% to jest len, rozmiar 36. Mam nadzieję, że będzie na mnie dobra, ale wydaje się być dobra. Więc taka midi spódnica na lato, wiosna, lato właściwie, coś takiego. I ona jest taka jakby z takich przeszyć, czy jakoś tak. Teraz mamy Biba, marka Biba i wiecie, że to jest super ekstra. I to jest też rzecz z dawnych lat. I mamy tutaj na pewno fajny skład. Tu jest aż 80% wełny. To jest taki, dziewczyny, żakiet, który tak wygląda, może Wam pokażę. Oni mają na przykład, jak robię takie koszule, czy coś też z takimi różnymi przeszyciami, takie nietypowe i to też mi się bardzo podoba. Żakiet jest bardzo fajny, naprawdę jest świetny. Połączenie elegancji z takim trochę sportem, bo tu jest gdzieś ściągacz. Bardzo, bardzo ciekawa opcja. Dodatkowo tutaj ten, widzę, kołnierz jakiś tam można sobie odpiąć i coś będzie tam innego. Więc taki bardzo zagadkowy żakiet. To też jest dla przyjaciela. Teraz kolejna rzecz to jest koszula, gruba, mięsista, stara, w pepitkę. Więc takie coś, dawne dzieje, jak nie wiem co, ale no to też jest bardzo ciekawe, więc możemy sobie tutaj pójść w szaleństwo. Jakoś ten materiał odmłodzić, no po prostu na zasadzie przerzucenia go bardziej do obecnych czasów, bo no, widać, że to jest takie z dawnych lat, ale jak dodamy do tego fajne buty, no to będzie super fajna stylizacja. Teraz dziewczęta, już patrzę do tego. Hi, hi, hi. Nie no, ale to tylko taki zamysł. Nie, nie do tego. Czerwona kopertówka. Nie wiem, czy nie skóra. Tutaj jest kokarda.
Metka powinna gdzieś być z informacją. Właśnie weź człowieku domyśl, czy to skóra, czy nie skóra. Często to jest bardzo mylne. I jak no czasem wystawiam na Vinted na przykład jakąś torebkę i ja nie mam pojęcia, wydaje mi się, że jest skórzana, a nie jest na przykład i potem ktoś będzie miał do mnie pretensje. Także ja zawsze piszę, jak nie wiem, to tak zaznaczam to. Coś takiego. Mhm. Teraz żakiet, który bardzo, bardzo mi się spodobał, też z dawnych lat, no to jest petarda. A dlaczego? Patrzcie, jak moja cudowna głowa przyciąga same cudowne rzeczy. Ostatnio zaczęłam sobie zwężać żakiety, że je sobie taliuję. Kurczę, pieczony, gotowy, wytaliowany. Zajebiście się cieszę, zobaczcie. Wytaliowany, nie muszę go zwężać, po prostu idealny, przepiękny. Bardzo mi się ten żakiet podoba, słuchajcie. Teraz spódnica, taka dziewczyny, bardzo długa. Na mnie jest <laughs> za duża, ale jest fajna do zwężenia, we wzory. Tutaj jest jakby takie odcięcie, więc możemy pójść w taką syrenę, bo to taki chyba zamysł był. Więc coś takiego. Teraz dużo takich spódnic maxi mam też kupionych. Ja już Wam je pokazywałam zresztą. Teraz dziewczyny kombinezon, który był na manekinie, ja sobie go zdjęłam. Taki tutaj siatkowany, ja lubię nosić te kombinezony. I tutaj długa, czarna, prosta nogawka. To też jest dla <laughs> przyjaciela, trochę nakupowałam rzeczy. Ok, i teraz mamy dziewczyny bluzko koszulę. Nie wiem już, tyle tych koszul mam, ja je naprawdę noszę, są świetne. Biała oczywiście i z tutaj taką chyba kokardą. Jak to zapniemy, to będziemy wiedzieć, z czym mamy do czynienia. Jest taki kołnierz po prostu, więc bardzo taka elegancka rzecz. Teraz dalej, spódnica cekinowa, ale fajna, bo jest taka czarno-fioletowa, więc pasiasta. I trochę torebek kupiłam. Powiem szczerze, że są bardzo fajne. Pierwsza to jest taki wąż. Naszło mi na tego węża i ta mi się bardzo podoba jej kształt i w ogóle rozpięcie. O, machniemy i ona się rozpina. Super. Tu jest napisane LPA drukowane. W środek jest aksamitny. Bardzo mi się ta torebka podoba, dziewczyny. Kolejna torebka to jest taka bardziej designerska trochę, no taka jak w stylu francuskim, takie słuchajcie, no świetna. I torebki tutaj są narysowane i mamy tutaj narysowane szpilki, czyli to, co ja noszę. Pasuje do mnie po prostu. Signare jakieś, coś takiego. W stanie idealnym. I jeszcze mam trzecią torebkę, która po prostu jest taka w stylu Chanel, to jest New Look, czyli sieciówka, ale wygląda nieźle. Wygląda tak kusząco. Ja ją wzięłam, bo można ją w ten sposób nosić, że tutaj krótszy pasek, tutaj taki dłuższy. Jak przełożymy sobie go z tej strony, będzie dodatkowo zdobienie, ale również można sobie to przeciągnąć, nosić w ten sposób. Oczywiście trzeba to zapiąć jeszcze na Boga Ojca. Poczekajcie.
Czy to się zapnie, czy to zepsute, bo coś mi to się nie chce zapiąć. Może dlatego nikt... O kurna mać. WD-40 trzeba, czy co? No muszę to jakoś zapiąć. Taka szanelka, powiedzmy, co się nie zapina. <laughs> Do dopracowania. Dobra, ta torba jest pusta, więc w tej tak parę rzeczy, skromnie, nie? Teraz dalej. Mamy tutaj koszulę, która jest z krótkim rękawem, taki kolor wiśniowy, może coś takiego. Żółta koszula. Boże, ile koszul teraz sypnęli w tych używakach. Żółta. Więc no żółtej nie mam. No to trafiłam. Missguided, spodenki, które są... Na mnie będą za duże, ja sobie zwężę. Bez problemu je sobie dopasuję, bo mi się podobają. Takie rozkloszowańce, krótkie. One są takie, wiecie, tutaj o, coś takiego. Ja chyba pod nie coś podłożę, bo nie wiem, coś mi tam, może widać wszystko być. <laughs> Po prostu coś jeszcze pod nie jakiegoś takiego. Takie majtki po prostu z tym, z nogawkami. Czekajcie, kurna mać, się plącze wszystko. <laughs> Koszula jeansowa stara z wiązaniem, super. Teraz mamy brązowy żakiet, taki bardziej klasyczny, też lekko taliowany, więc takie eleganckie będziemy stylizacje robić. Dziewczęta. Teraz mamy kolejna rzecz, to jest taki żakiet czerwony i do niego jest spódnica, więc to jest komplet. Komplet vintage. Czekajcie, a właśnie, nie, to nie ta spódnica, dobra, ona się znajdzie. To kupiłam na dziale dziecięcym, to jest spódnica, która na mnie będzie przepiękna, jestem zakochana w tej spódnicy. Tutaj jest napisane, to jest w ogóle nowe z metką, Mona Lisa. 12 lat, metr 52. 40 euro kosztowała w promocji, było, was, 110 euro. No to świetnie. 110 euro za spódnicę i czuć ten materiał i klasę. Słuchajcie, dla mnie to jest bomba. To wejdzie na mnie bez problemu i to będzie dla mnie, nawet tyłek mi zakryje. Jestem zakochana w tej spódniczce. Zobaczcie, to jest po prostu kwintesencja piękna. I tu jest halek dużo, więc ona jest taka bezowata. No to jest dla mnie hit. I to sobie wezmę na wakacje, jak gdzieś pojedziemy. Na 100%. Po prostu zakochana w tej spódnicy. Przepadłam. Widzicie? Zaglądajcie na dział dziecięcy, bo ja zajrzałam dla Frania, szukałam stroju z Marvela, na przykład jakiegoś tam Ironmana i był Iron Man, słuchajcie, zarąbiście, na necie 180 zł, a w sklepie z odzieżą używaną 25 zł, więc się bardzo z tego powodu cieszę. Teraz koszula vintage, oczywiście taki kolor, bo ja już lecę, uzupełniam sobie kolory, bo jak sobie wymyślałam rurę na ścianie, No to sobie też pomyślałam, że skoro będzie rura, no to mogę więcej kolorów sobie kupić. Proste. Także kolejna koszula, tym razem w konie. W różne pędzące i niepędzące konie, więc jest bardzo, bardzo interesująca. Konie są świetne, przepiękne zwierzęta. Teraz koszula Josefina, która skradła moje serce. Ta Josefina skradła. Naprawdę jest elegancka. Tutaj mamy kokardę. Ja pierdzielę, kocham takie Josefiny. I na co dzień tak 3 razy w taką Josefinę się przebrać i życie jest piękne. Zobaczcie, jaka super Josefina. Teraz kolejna rzecz. Tu jest napisane Chanel Paris, ale wiecie co? Nie wiem, nie sądzę. Nie sądzę, dziewczyny. A może kiedyś, nie jak zaczynała szyć, to coś stworzyłam. To jest nie napisane żadnym Made in China, China, ani nic takiego. <laughs> Made in China, nie? Dobra. Słuchajcie, dziewczyny, więc ta metka, ja się nie sugeruję tą metką. Ja to wszystko sobie sprawdzę, przeanalizuję. Miała kiedyś takie metki, czy nie miała? Huk tam, ale sam żakiet mi się podoba, nie? To chodzi o kolorystykę. Teraz mamy czerwień z aksamitem. A a propos, ktoś mi pisał, że te Prady, które kupiłam, to są podróbki. Guzik, prawda, pic na wodę, fotomontaż. Żadna podróba, skórzane, wszystko to są oryginalne szpilki. Skąd ktoś może wiedzieć, jak nie jest tutaj, o, po tej stronie ekranu, bo ludzie to po prostu myślą, że o Boże, jak już Prada, to nie znajdziesz. A co to? Wielkie mi tu kurna, co? Także znajdują ludzie przeróżne rzeczy. Ja już miałam chustę Hermes, miałam chustę Gucci i nawet za darmo oddałam, słuchajcie, znajomym. Mimo że są oryginalne, to właśnie chciałam, żeby moje przyjaciółki miały coś właśnie takiego ekskluzyw. Jedną sobie zostawiłam, a resztę obdarowałam i tak dalej, więc jestem zadowolona. Można trafić, można. Słuchajcie, dobra, żakiet wełniany. Bardzo lubię połączenie właśnie wełny z takim czarnym, na przykład aksamitem. Torebka, która bardzo jest fajna, taka ala zamszowa, to jakaś skórka. Taki kształt, to jest taka właśnie do opery, no już sobie wzięłam, bo sobie myślę, kurna, muszę mieć też coś takiego mniejszego, eleganckiego. Cała szafka kłania się bardzo nisko, ale zawsze, słuchajcie, jakaś kolejna jest mile widziana. Teraz mamy tutaj rajon, mamy coś tam jeszcze, żakiet w kratę tego typu. Co do niego, on ma taki kształt takiego trochę surdutu, tak mi się kojarzy. No tutaj to wcięcie, pasek jakiś taki i tak na luzie bardziej to można ubrać. Teraz mamy, słuchajcie, dziewczyny, mango. Mamy taki płaszczyk krótki. O, coś takiego, taki bardziej elegancki. To wzięłam dla mojej mamy. Może będzie chciała, może nie. Spódnica czerwona do kompletu, o którym wspominałam. Koszula. Kolejna, Monki tym razem. I mamy w kropki.
Też bardzo trudny kolor. No już idę naprawdę w odcienie. Teraz dziewczyny płaszczyk. Tak bardzo lubię, znaczy bosmanka taka wełniana. Kaszmir, wełna, coś takiego. Czarny, tutaj znowu ten aksamit mamy. Więc i trafił mi się żakiet, i trafił mi się płaszczyk, i trafiła mi się koszula taka niebieska, w niebieskie maki. Są takie? Nie ma. No i co? U mnie są niebieskie maki. I skóra po prostu. Skórzana kurtka Wilson's jakaś, leather. Ekspert tu jest napisane, że po prostu jakiś ekspert chyba ją robił. Szył, <laughs> robił. Boże, Joanno. Więc fajna, ona to jest taka skórzana parka. Nie idę, dziewczyny, po mieście w takiej skórze i koniec. Teraz kolejna rzecz, spódnica. I właśnie to chyba jest do tego żakietu, który Wam pokazywałam, albo i nie. Tak? A może i tak, tegoś tak podobnie wygląda. No, chyba tak. Ale ja jakoś tego razem chyba nie będę nosiła. Z rozporem taka. A ostatnio taką chciałam sobie uszyć. Więc wszystko mi się fajnie tutaj przyciągnęło. Torebka też nowa, która wygląda w ten sposób. Myślałam, że to jest zamsz, ale to nie jest zamsz. Też jest ciekawa, bardzo fajna. Te rzeczy się nie kończą, tam są po prostu w lumpeksach są skarby. Dziewczyny, jak się drę za głośno, to napiszcie. Gina Piacci jakaś tam, skórzane szpilki. Sprawdzę też, co to jest. No akurat ten kolor był mi potrzebny. Szaro, taki beżowy. Wyglądają nieźle. Rozmiar 38, może fleczki sobie wymienię, zdezynfekuję. Także tak jak ja mówiłam, buty też kupuję w lumpeksach. Ktoś napisał o grzybicy i tak dalej. Ja powiem Wam, że to drogie leczenie grzybicy. Ja bym powiedziała, że na łeb się gorzej leczyć, drożej wychodzi. Więc niech jest jak jest. Kolejna rzecz to jest coś takiego. I mamy tutaj, dziewczyny, fajne guziki, więc kolejna koszula w bardzo ciekawym odcieniu. I zostały mi dwie rzeczy. Sieciówka na koniec, więc Bershka i rozmiar XS. Kupiłam sobie taki golfiś. Golfiś. I tutaj jest, dziewczyny, wiązanie z tyłu. Bajerancki. O Boże, jak to wygląda pięknie z takim kolorem. No, zobaczcie, super dziewczyny połączenie. I naszyjnik. I miałam kiedyś taki, który kupiłam go za stówę w Stradivariusie, jak jeszcze postradałam zmysły wtedy i chodziłam kupować rzeczy w sieciówkach stacjonarnie. Tak, miałam wtedy, uważam, że postradałam zmysły. No to teraz, jak już wszystko jest dobrze, to dziewczyny kupiłam taki za grosze po prostu w lumpeksie, taki sam. On mi się bardzo podoba, też do dezynfekcji i do noszenia. Także kłaniam się nisko, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie.